Dniem dzisiejszym, dzisiejszą liturgią i tym spotkaniem, czyli nadzwyczajną czterdziestą czwartą sesją Rady Miejskiej w Mszczonowie, rozpoczynamy uroczystości jubileuszowe nadania praw miejskich naszemu miastu. To według zapisów księcia Ziemowita trzeciego w marcu tysiąc trzysta siedemdziesiątym siódmym roku wspomniano o naszym mieście. I przez wszystkie te lata, wszystkie pokolenia jakby upamiętniały tę datę i my też dzisiaj chcemy upamiętnić tę datę, sześćset czterdziestą piątą rocznicę nadania praw miejskich naszemu miastu.
sześćset czterdzieści pięć lat miasta Mszczonów. To wyjątkowy czas. Jesteśmy świadkami historycznej chwili, symbolicznej przemiany miasta Mszczonów. Zmiana flagi oraz nowe insygnia to kolejny krok na ścieżce rozwoju dla wszystkich jego mieszkańców. Chciałbym pogratulować panu burmistrzowi Józefowi Kurkowi, wszystkim radnym z panem przewodniczącym Łukaszem Koperskim na czele za upór w dążeniu do nieustannego rozwoju waszej małej ojczyzny. Mszczonów jest symbolem sukcesu samorządu. To tutaj realizowane są inwestycje, dzięki którym na tereny naszego powiatu przyjeżdżają turyści oraz inwestorzy. Wszystkim mieszkańcom chciałbym życzyć spełnienia wszystkich Państwa marzeń, które będą realizowane na terenie tego pięknego samorządu. Ja przygotowałem w imieniu zarządu powiatu list gratulacyjny na ręce pana burmistrza i pana przewodniczącego, którego, który chciałbym złożyć. Jednakże chciałbym złożyć ten list z panią starostą Beatą Schneider, z którą współdzielę tę kadencję, która wraz z radnymi powiatu także bardzo mocno dążyła do rozwoju tej gminy we współpracy z panem burmistrzem i panem przewodniczącym, ale też jako wyraz tego zaangażowania także starostów poprzednich kadencji, którzy myślę, że także starali się jak najlepiej współpracować z gminą Mszczonów. Mogę powiedzieć, że my, mieszkańcy powiatu, jesteśmy dumni z miasta Mszczonów i z tego, jak ono się rozwija. Dziękuję. Poproszę panią starostę.
Dziękuję bardzo.
Starosta wspomniał, że nie może wiedzieć o zmianie Mszczonowa, ponieważ nie był jego mieszkańcem. Ja jestem mieszkańcem ziemi mszczonowskiej i doskonale pamiętam, jak wyglądało miasto za mojego dzieciństwa. Było to właściwie jedno wielkie skrzyżowanie dla transportu głównie radzieckiego i to była jedna wielka atrakcja tego, jedyna atrakcja tego Mszczonowa. Teraz widzimy, jak wielki rozwój to miasto e, doświadczyło dzięki właśnie obecnym tu panu burmistrzowi, panu przewodniczącemu i wielu, wielu radnym, nie tylko tu obecnym, ale wielu, wielu kadencji.
sześćset czterdzieści pięć lat to dla każdego miasta piękny wiek i powód do dumy. Wykorzystując to, co mamy, czyli wodę i ziemię, wprowadziliśmy Mszczonów w nowoczesny świat, sprawiając, że niewielkie miasto położone na Mazowszu stało się symbolem innowacji. Dziękuję członkom wszystkich kadencji Rady Miejskiej za zgodne realizowanie tej wspólnej wizji przyszłości, którą udało nam się zmienić w teraźniejszość.
Przeżywamy wielką radość w Mszczonowie, jubileusz, urodziny naszego miasta. Właśnie największy prezent my, jako mieszkańcy, przed chwilą przekazaliśmy naszemu miastu. To jest prezent na urodziny. To jest flea, flaga i herb.
Dzięki Bożej dobroci możemy dzisiaj obchodzić uroczyście sześćset czterdziestą piątą rocznicę nadania naszemu miastu praw miejskich. A zatem intencja Eucharystii szczególna o Boże błogosławieństwo i wszelkie potrzebne łaski dla żyjących mieszkańców naszego miasta i gminy, ale także o pełnię życia i szczęśliwość wieczną dla tych, którzy na przestrzeni setek lat pracowali dla naszego miasta, dla tej ziemi, a dzisiaj wpatrują się w oblicze Boże.
Módlmy się za nasze miasto Mszczonów, aby kolejne lata przynosiły mu rozwój, a jego mieszkańcom spokój i dobrobyt. Ciebie prosimy.